Cześć, cześć kochani, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku. Było sobie życie. Tak. <clears throat> Jesteśmy u naszej mamusi Dzikiej Lipaw, którą zaraz będziemy rozpieszczać. Tak? A, już wyczuła. Proszę. Buraczki. No, za dużo urosło, także proszę bardzo. Koniczynka. No, jest rozpieszczana. Tak. Jako jedyna została w swoim domku. No to powoli. Nie chcę jej zabierać od małych, żeby to nie zaburzyło jej trybu życia. Ma ustalone, kiedy będzie karmić. Pewnie ich rano karmiła. Króliki karmią w nocy i rano. Ale to jest zależne od samicy też. Ważne, żeby się wychowały, tak? Ej, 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 jaka ta głodna jesteś. Jedz, jedz, musisz mieć mleczko. Dla naszych małych dzitków. No tak, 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 tak. Powoli. To jest życie. Głaszczą i karmią. Zachęcam na wejście na mój kanał, na inne filmiki. Może akuratnie Wam się coś spodoba. Podkarmimy jeszcze troszeczkę i zajrzymy, co tam u naszej szarańczy reszty. Tak? Jedz. Odkryła gniazdo. O. Się ruszają małe żabki. No, ciekawe ile ich będzie. No, odstawione 6, 8. Zobaczymy. Tadziki, masz, jedz. A my idziemy dalej. No. Dobra, weź ucho.
Zrobiłem taki mały test. Wrzuciłem tych 6 małych do tej samiczki z 5. Zaobserwować, czy będzie jej gryzła, czy nie. Ale na razie jest spokój. No, dzisiaj to zamknąłem, żebyś nie uciekła. No, co tam małe? No co? Pieszczulone. Jedzcie, jedzcie. Was przerzucimy dalej. O, tak wyglądało wcześniej. Tutaj nieruszane. A tu już pokosili troszkę. Tak? Pieszczulone małe. Ty tak, ty już tak. Włożyłem ją do klatki. Zaczynam wkładać inne. To mi uciekła. Jak zwykle. Poza klatką jest naj, naj, najlepsza trawa. No co, pieszczulany? Ciepło, nie? Ciepło nam się zrobiło. Super. Czemu nie jecie? Hej. No. A ty co? No pewnie. No co, jejku, jejku, ja nie głaskam. No tak, tak. Głaskamy, już głaskamy. No co? Ejejku, tylko siedzieć i głaskać. Siedzieć i głaskać. Jedzcie, jedzcie. No co? No pewnie. Daj tą trawę, ta lepsza jest. Co małe futerkowce? Okej, zamykam was. Co byście mi nie uciekły. Idziemy odwiedzić następną. Hej, Kruszyna. Jak tam? Co? Co, Kruszynka? No, tak, tak. No co? <laughs> Biegasz? O, już tam.
No popadały. Cieplutko, muszę wam dać ten jakiś daszek. No co? No cześć. No co, nie za dobrze, ale masz mięciutkie futerko, ludź. Jakie puszyste. No, puszyste masz to futerko. Taki puszek okruszek. No, życie to mają, tak. Się rozłożą jak chcą. Ten jak śmiesznie leży. O tak. Chill out. Na maksa. No, teraz to więcej wydeptały niż wyjadły tej trawki, niestety. Ale niech odpoczywają. Każdy się rozłożył gdzie chciał. Jak na razie dobrze, że jeszcze nie zaczynają kopać. A jak zaczną kopać, to już będzie przerąbane. A ty co, Kruszyna, robisz? Co? Wybiegać się musisz. Co? Się wydaje, że takie powolne są, ale jak mi pouciekały, to ciężko było ich później wyłapać. Idziemy naszego mistrza. Cześć.
No co tam? Co? Co się nie podoba? Koleżko. A tu jest ten mały samiec. To jest taki boja. No taka boja jest, no. No co tam? No. Tylko że właśnie Belgi są delikatne. Baran jest odporny, on jest. No a teraz jaki się zrobił leniwy. O. No ty to wyglądasz jak naprawdę, jak zając. Ciepło, co? To jest 20 parę stopni dopiero. No 20, chyba 2. Jedz, a nie leżysz. Gadzie. Ty, Kruszyna, co? Co robisz? O, ty jeszcze 2 tygodnie i też będziesz miała małe. Mhm. Koniec laby będzie. <laughs> Wygodnie ci tak? Co? Kruszyna. Ptaszki śpiewają. Można sobie usiąść i odpoczywać. Pięknie grają.
Jeśli się podoba, dajcie łapkę, komentujcie. Miło jest popatrzeć, jak komentujecie. Jeśli znajdę czas, odpiszę. Także pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku oraz w shortach. Pa, pa, pomachajcie, pomachaj łóżkami. Nie będziesz machać? Jedzenie jest ważniejsze, a nie to. Do zobaczenia. Pa.